Nie.
Widziałem, jak gość uciekał i stwierdziłem...
Że go złapiesz. Otwórz usta i powiedz, że stwierdziłeś, że go złapiesz.
Nie, stwierdziłem, że najpierw sprawdzę, czy nic panu nie jest.
Wiesz, dlaczego największy geniusz świata tak cierpi?
Bo wokół ma samych kretynów.
Kretynów. Tak! Gratulacje! Zgadłeś, mistrzu. Nie wiem, co to za stwór, ale trzeba go szybko dorwać, unieszkodliwić i odkryć jego źródło mocy. A jak się będzie stawiał, to się go rozpruje. Po kawałeczku. Dowiem się, jak działa. Stone, dzwoń do złudzeń optycznych.
Słucham?
Zamów mi nowe. Wiedzą, jakie chcę. O, i zabierz kolec.
Oczywiście.
Dobra, mały. Natychmiast mów, o co chodzi. Kim jesteś? Czym jesteś?
No przecież jeżem, chyba widać, co nie? I mam strasznie przechlapane.
Ty masz przechlapane? A kto przed chwilą przywalił temu rządowemu szajbusowi?
To jest żaden problem, ja straciłem pierścienie.
Co? Jakie znowu pierścienie?
Okej, dzięki nim rozwinięte cywilizacje podróżują między światami, a moje są teraz na czubku spiczastego budynku, który widziałem na twojej obcisłej koszulce.
Hej.
Więc zawieź mnie proszę do San Francisco, żebym odzyskał swoje pierścienie i przeniósł się na planetę grzybów.
Planetę grzybów?
Tak!
Jasne. Dobra, mały, spadaj stąd.
Że co, proszę?
Słuchaj, ja teraz naprawdę nie mogę wplątać się w żadną grubszą aferę, kumasz? Miałem cię uratować i to zrobiłem. Teraz idź szukać pierścieni i świata grzybów. Mam nadzieję, że się obudzę w szpitalu, a mój lekarz powie, że kolonoskopia zakończyła się pomyślnie. Dobra? Więc papa.
Jasne. Papa.
Papa. Czemu nie idziesz?
Nie wiem, gdzie jest San Francisco.
Na zachód.
Zachód?
Prosto, na bank trafisz.
Fajnie, spoko. To już na totalnym luzie się żegnam. Więc, jak już wpadłem w ciemne i lodowate wody Pacyfiku, zrozumiałem kilka spraw. A. Nie mam pojęcia, gdzie idę. B. Słona woda szczypie. C. Już dawno nie powinno mnie być na tej planecie, ale jestem. Dlaczego? No bo mnie uśpiłeś.
No wiem.
Uśpiłeś!
Dobra, już raz mówiłeś, nie musisz wyolbrzymiać ludzie.
Przemokłem, jest mi zimno, mam rybę na głowie i jak widać na załączonym obrazku, sam nie dam sobie rady.
No dobra, wsiadaj.
Serio? I mi pomożesz?
Chyba ta cała sytuacja to też trochę moja wina.
Nie trochę, tylko całkowicie. Całkowicie twoja wina.
Tak, i jest całkowicie moja. Wsiadasz?
Tak. Jazda! Uhu!
Co ja wyprawiam? Dobra, w trasie panują zasady. Po pierwsze, masz robić to, co mówię, cały czas.